Sołtys Barwałdu Średniego Paweł Odrobina wspólnie z Radą Sołecką zorganizowali dla mieszkanek wioski bardzo atrakcyjny wieczór. W świetlicy przy barwałdzkiej szkole z okazji Dnia Kobiet życzenia paniom złożył również burmistrz Kalwarii Zebrzydowskiej Zbigniew Stradomski.
Pan sołtys mówi, że ma 64 panie i ma koło gospodyń wiejskich. To ja powiem, ja mam pana sołtysa, to znaczy, że mogę również powiedzieć, że mam 64 panie w Barwałdzie Średnim. Witam wszystkich i mam nadzieję, życzę dobrej zabawy i tego, abyśmy w tak pięknej atmosferze, przy tak pięknej pogodzie, ponieważ chyba myślę, że nie można było sobie na taką okazję lepszej pogody życzyć. Myślę, że panie macie bardzo, bardzo, bardzo dobre relacje tam w górze, że na to święto taka pogoda jest. Wszystkiego dobrego.
Główną atrakcją tego dnia był występ grupy artystycznej ze Stryszowa, która już od 4 lat działa przy Stowarzyszeniu Jana Kantego. W grupie występują osoby dorosłe, młodzież, dzieci, są też emeryci i renciści.
Do naszego dorobku możemy zaliczyć trzykrotny występ w Jasełkach, dwukrotny na wyjeździe, w Lanckoronie, w Leńczach. Bierzemy udział już w trzeci rok, tak, trzeci rok w tym roku na 8 marca też swoim kobietom organizujemy taki wolny czas. Braliśmy też udział w dwóch bajkach i oczywiście, tak brzydko się wyrażę, obstawiamy pikniki, które u nas są w czerwcu i w lipcu. Byliśmy też gościnnie, gościliśmy tutaj u Państwa w Barwałdzie.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu. Zapraszamy na przedstawienie przygotowane z okazji Dnia Kobiet.
Będzie ono przebiegać pod hasłem Naprawdę jaka jesteś, nie wie nikt.
Mam nadzieję, że będziecie się z nami Państwo dobrze bawić.
Teraz na scenę zapraszamy Grzegorza i Kasię. Wystąpią w scence pod tytułem Mąż i żona.
Słuchaj, Bercie, chciałam z tobą porozmawiać, ale ty nigdy nie masz czasu.
Bo czas to pieniądz.
No właśnie, chciałam cię prosić o trochę pieniędzy. Są mi bardzo potrzebne. Chciałam sobie kupić nową sukienkę.
Kochanie, nie suknia zdobi człowieka.
No ale patrz, wszyscy noszą letnie stroje, tylko ja chodzę w płaszczu.
Do świętego ducha nie zdejmuj kożucha, a po świętym duchu chodź dalej w kożuchu.
Potrzebny mi też nowy szalik.
Ej, tam potrzebny jak dziura w moście.
Mam podarte rękawiczki, zwłaszcza z tej lewej ręki.
Pamiętaj, niech nie wie lewica, co czyni prawica.
Aktorzy ze Stryszowskiej Grupy Teatralnej mówią, że dobrze się czują we własnym gronie, a występy traktują jako sposób na odreagowanie stresów dnia codziennego.
Ale wiem, gdzie szczęście śpi, ma na imię tak jak ty. Twoje oczy, usta, twoje ciepłe dłonie, w których pragnę się skryć.
Nie wiem, dokąd płynie czas, skąd na niebie tyle gwiazd. Nie znam słów, bym mógł ci wyznać to, co czuję. Jednak wiem, że ktoś ten świat przyozdobił letni wiatr. Tylko po to, bym mógł rzucić ci go w dłonie, nucąc tobie tak ty i ja. Pójdę z tobą pod rękę, śpiewając piosenkę, ty i ja.
Serduszko puka w rytmie cza, cza, miłości szuka w rytmie cza, cza, wiruje wszystko w rytmie cza, cza, gdy jesteś blisko i gdy patrzę w oczy twe. Migoce płonie w rytmie cza, cza, pulsują skronie w rytmie cza, cza, pocałuj miły w rytmie cza, cza, już nie mam siły przed kochaniem bronić się.
Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszymy razem tam. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Opa! Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc. Opa!
Jak bardzo nam się zmienił świat, przybyło nam Tak wiele lat. Wspomnienia zabrał czas i człowiek rad nie rad, bo uszy już kompleksy wpadł.
Na głowie już i włosów mniej. Wieczorem wcześnie spać się chce.
Jako że spotkanie odbyło się z okazji Dnia Kobiet, każda z pań otrzymała skromny, słodki upominek i tradycyjny kwiatek.
Dziewczyny, które mam na myśli, powychodziły za mąż już. Jedynie my, recydywiści, trzymamy wciąż samotny kurs.